Witam na dzisiejszym zdrapingu. Dzisiaj mamy gruby cash, bonus 7, retro kasę, szmaragdowy, bonda, szczęśliwe linie, kasa wpada, owocową eksplozję i Lucky 7. Zdraping za 45 i zaczynamy od Lucky 7 z numerem 54 i w Lucky w bonusie księżyc, a tutaj 22 i 24 jest 23. O, ale jest siódemka za to. 19, 29, 13, 14, 16 i 30, a pod siódemką wpada dwójka. Owocowa eksplozja z numerem 65. I w owocowej truskawka, pomarańcza i melon. Karambola, banan, arbuz. Kokos, cytryna, ananas. Brzoskwinia, awokado, borówka. O! I pod borówką wpada linia. I na koniec została figa i kiwi. No i wpadła ostatnia linia dziesiąta, a pod dziesiątą linią trójka zwrotu i kontrolne 3 razy D. Kasa wpada z numerem 11 i w kasie wpada banany, dzwon, pierścień, gwiazda, pomarańcza, winogrono, wiśnie, korona, serce i pik. Także tutaj pusto. Szczęśliwe linie z numerem 11. Słońce, garnek.
Pomarańcza dzwon, kwiat serce, biedronka cytryna, podkowa sakwa, truskawka gwiazda, złoto księżyc, korona krab, trefl ananas, banan arbuz, wiśnie i winogrono. No i tutaj pusto. Bond z numerem 14 i w bondzie szukamy muchy, jest motor, świat, okulary, aparat, zegarek, bomba. O, jest mucha i jest kapelusz, a pod muchą... Och kurcze, ale jaja! A pod muchą 5 dych, a w bonusie rekin. Także tak sytuacja wygląda. Ładnie. Tego się zupełnie nie spodziewałem, zwłaszcza że to losowo wybrany bond na miksik gdzieś tam w przelocie. I tu kontrolne 3 razy P. Szmaragdowy z numerem 27. 22, 22, 3, 28 i 21. Jest 24, 31, 18, 23, 35, 4, 27 jak numer zdrapki, 19, 11 i 30. Także tutaj pusto. Retrokasa z numerem 40 i w retrokasie jest jabłko, worek, złoto, banknot, pik, ananas, garnek, dzwon, Bank, serce. Także retro przegrana. I na koniec zostaje gruby cash i bonus 7. Może gruby cash z numerem 19. I wygrywa 33, 28, 37, 21 i 15. A jest 16, 19, 40, 13, 31, 6, 25, 5, 17, 29, 27, 8, 38, 26, 35, 1. O, ale jest 33, 36, 34 i 7, a pod 33 wpada dyszka. Kontrolny C. I na koniec zostaje bonus 7 z numerem 5. W bonusie jest perła, rower, klips podkowa, narty, plecak, karta, arbuz, kawa, wiśnie, palma, balsam, zegar, biedronka, gwiazda, słońce, ananas, chmury, piłka i diamenty. No to nie ta zdrapka. Podsumowując dzisiejszy zdraping, wpadła dwójka Lucky 7, 3 złote wpadły w owocowej eksplozji, do tego dyszka w grubym cashu, co nam daje 15 zł i totalnym zaskoczeniem okazał się bond z muchą za 50 zł. Dzisiejszy miksik za 45 zakończył się wynikiem 65. Ładnie. Dzięki piękne za oglądanie, miłego dnia Wam życzę, wszystkiego dobrego i zapraszam na jutrzejszą premierę 10 razy kasa. Na razie, cześć!